Witam, e, znajdujemy się na Zatoce Adeńskiej. Statek aktualnie płynie z Dubaju do, do Walencji poprzez najkrótszą możliwą trasę do Europy ze wschodu, czyli przez Zatokę Adeńską, Morze Czerwone oraz Kanał Sueski. Jak już wcześniej wspominałem w filmikach, no zagrożenie jest tutaj bardzo duże, nie może ze względu na piractwo, ale głównie ze względu na ataki terrorystyczne ze strony Jemenu. Tutaj znajdując się przy końcówce już tak zwanego I R T C, czyli International Recommended Transit Corridor, wzdłuż Zatoki Adeńskiej. Nasz statek płynie nawet troszkę bliżej wybrzeży Somalii, co wcześniej byłoby nie do pomyślenia, ponieważ wcześniej głównym zagrożeniem tutaj było tylko piractwo, a teraz każdy statek stara się być jak najdalej wybrzeży Jemenu ze względu właśnie na te ataki terrorystyczne. Część statków korzysta z usług marynarki wojennej, e, która eskortuje statki tutaj, podobnie jak i, jak i nasz statek. Także marynarka wojenna włoska, fregata, e, dołączyła do nas i nas eskortuje i będzie nas eskortować e, przez całe przejście przez cieśninę Bab el-Mandeb oraz aż do samych granic Jemenu. E, niestety nasza polska marynarka, nawet jakby chciała, to nie jest w stanie wysłać tutaj e, żadnego naszego okrętu, gdyż nasze okręty e, nie spełniają podstawowych procedur, jakie tutaj by były niezbędne, czyli możliwość zwalczania celów z powietrza. Mam na myśli, mam na myśli drony oraz rakiety, które najczęściej tutaj statki są atakowane. No nasze fregaty dwie, nasze dumne, najlepsze, mimo ponad czterdziestu lat fregaty typu Oliver Hazard Perry, O R P generał Tadeusz Kościuszko oraz O R P generał Kazimierz Pułaski, niestety na papierze tylko spełniają e, takie możliwości, e, aby ochronić e, się przed ataki, atakami z powietrza. Faktycznie to wygląda troszkę inaczej. Nie są w stanie nic zrobić, ale jak najbardziej by się przydały tutaj takie fregaty polskie do walki e, z piractwem, gdyż dla piratów e, jedyne co by, co by wystarczyło, to karabinki, a, a, a nasze fregaty takie posiadają dwanaście przecinek siedem milimetra, także no i bardzo dobrą prędkość dwadzieścia dziewięć węzłów, także fregaty tutaj nasze by się z, tylko sprawdziły, zwalczając piractwo, ewentualnie monitorując tutaj szlaki przed, przed piratami.
Także podsumowując, nadal zagrożenie pod względem terroryzmu jest tutaj na tych wodach Zatoki Adeńskiej, w cieśninie Bab el-Mandeb oraz, oraz południowej części Morza Czerwonego naprawdę, naprawdę duże. Nasz statek również ma zakontraktowaną cywilną ochronę uzbrojoną, której zadaniem głównym do tej pory było ochrona statków przed atakami pirackimi, natomiast no, teraz czasy się zmieniły i główne zagrożenie to jednak nie piractwo, a ataki terrorystyczne, więc taka ochrona zakontraktowana, uzbrojona na statku ma również zadanie neutralizować, niszczyć wszelkie cele nawodne. Mam na myśli tutaj nawodne ataki terrorystyczne przez bezzałogowe łodzie, które również się tutaj zdarzają, są wysyłane takie wypełnione ładunkami wybuchowymi łodzie i, i te łodzie mają na celu po prostu uderzyć statek i spowodować jak najwięcej uszkodzeń. No i taka zakontraktowana ochrona, również jej zadaniem jest zneutralizować i zniszczyć taki nadpływający, nadpływający cel. Także końca tego kryzysu tutaj u wód Jemenu nie widać. Egipt traci miliony dolarów przez to, że myślę, że około siedemdziesiąt procent statków wybiera jednak drogę dookoła Afryki, a nie przez kanał Sueski. No pewnie Egipt, Egipt będzie chciał zacząć coś z tym robić, może i interweniować zbrojnie, bo każdy konflikt związany jest z pieniędzmi i, i z interesami, także jeśli chodzi o pieniądze, to będą musieli coś z tym zrobić. Pozdrawiam serdecznie i jak najbardziej e, zapraszam do dalszego oglądania kanału.